Hola amigo! Realnie musiałam się na chwilę schować i odłączyć od dziewczyn, bo jakaś magiczna gwiazdka w święta przyniosła mi dla nich jakieś upominki. Nie wiem, czy zasłużyły, czy były grzeczne, ale zobaczmy, czy im się spodoba. Generalnie to pokażę wam teraz, co im kupiłam, tak mniej więcej, bo potem mogą one nie pokazać i a żebyście wiedzieli. Kupiłam im po biżuterii kolczyki z tym, z pierścionkiem, więc spoko. Maseczki 3 i tofifi, żeby coś na słodko, na osłodę życia. Ale dlaczego jesteśmy razem? Bo jedziemy do Katowic na Sylwestra z całą ekipą, więc będzie grubo, będzie mocno. Szykuje się fajny materiał dla was tutaj na vloga. Ale jest taka piękna pogoda, jest słońce, jest cudownie. Będzie pięknie. Generalnie z tych wszystkich emocji to mi się tak ręce telepią. Nie mogę trzymać w ogóle statywu, nie wiem, o co chodzi. Poszłam spać o 2:00 w nocy dzisiaj, bo ja zawsze jak na coś czekam, to nie mogę spać za nic w świecie, więc no było ciężko. A jak wstałam o 8, to miałam taką ekscytację, że już w końcu jedziemy. Rano mnie bolał żołądek, chyba też z nerwów takich pozytywnych. I co? No i tyle, kochani. Zebrałam się na szybko, moja walizka też ze mną nie współpracowała. Ona powiedziała: Ola, daj mi spokój, Ola, daj mi spokój, nie pakuj we mnie więcej. Biegną księżniczki, to już dajemy. Nie. Księżniczka to biegła, bo ją o dowód poprosili małolatę. I nastał ten czas. Bierzemy toboły i dajemy. Moje księżniczki są zadowolone?
Bardzo.
Yeah! Jedziesz z kobietami na 2 noce i to wygląda mniej więcej tak.
Ledwo co tą walizkę.
No, jakby wam to powiedzieć, każdy ma swoją rolę w trakcie podróży. Sprostować nogi, zjeść. Kto się wyspał, ten się wyspał. Kto nie spał, ten nie spał. Wyspana niunia? Minęła 12. Na Sylwestra zapraszam.
To jest taka... Siema, vlogmas. Witam tutaj na autostradzie krakowskiej. Jedziemy sobie na Sylwestra. Rura.
Jest pompa!
Jeszcze nie.
Po ciężkich przeprawach dotarliśmy do apartamentu i w ogóle tu jest tak pięknie, patrzcie na to. Nie no, jakby to jest jakiś kosmos, co nie? Łazienka marzeń, a ten prysznic, look at this, po prostu I love it, co nie? Idziemy dalej. Jest sypialnia dla tych, co sfrajerzą i zamkną się w tej dziupli. Zobaczymy, jak to będzie tym luzerem dziś. Sypialnia księżniczek, toaletka, elegancko łóżko, piękna szafa. Teraz wchodzimy tu do naszej ogromnej przestrzeni bujania się dzisiaj. Będą tańce, hulańce. Będzie giga, mega czad. Ci się?
Bardzo. Bardzo. Pięknie jest.
Kamila, podoba ci się?
Bardzo.
Pokaż to.
A ile tam jest tego jeszcze?
Ja pierdzielę. Nie no, oszalałam. Kamila teraz cały wieczór. Generalnie, kochani, zobaczcie, co nasz cudowny przyjaciel Mikołaj przywiózł nam. To jest z Niemiec Mikołaj?
Ja.
Patrzcie. Party Shooter?
Super.
Shooter. Shooter. Tak, otwierałyśmy już. Tak, tak, tak. Jest, jest, jest. I patrzcie, co jest w środku.
Takie małe na strzała.
Patrzcie.
To jest nuts i nougat.
Chciałabym, żebyście mogli to powąchać, jak to w środku pachnie.
Ładnie pachnie.
No. Dzisiaj będziemy bardzo trzeźwi. Pamiętajcie.
Blueberry.
Passion fruit?
Passion fruit. O, passion fruit musi być zajebiste.
A coś jest jeszcze? Nie, cztery są smaki, więc musi być.
Cztery.
Watermelon.
Watermelon nie mam.
Generalnie to nie będzie zwykły wyjazd. Bo wiecie, co my dzisiaj robimy?
Ja piję wódkę.
Losujemy pokoje i losujemy, z kim będziemy w tych pokojach, więc to będzie po prostu game changer. Nie wiadomo, jak wrócimy z tego wyjazdu, ale będzie super. Co? I słuchajcie jej, ona już trochę się napoiła. Wait, they don't love you like I love you. Wait, they don't love you like I love you. Biedronkopoli, o Jezu. Jakąś strefę gier dla tych, co będzie się nudziło.
Dobra, idźcie.
Różowe pół.
Co to tam kurwa? No ała!
Idziemy na shopping. To już jest, kurde, jakaś tradycja moich vlogów.
Shopping queen.
Kolejny vlog i mówię, że idę na zakupy.
Musimy tylko wydrukować zdjęcia. Tylko wydrukować zdjęcia.
Stoimy już tu pół godziny.
Oczywiście kto mógł mieć takiego pecha, że skończyła się taśma? Oczywiście, że ja.
Szukam i zamówię.
Dobra. Dobra. O.
Ne, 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 ne. Kurwa, to
Generalnie to byłyśmy w Rossmannie.
Mhm.
Byliśmy.
Byłyśmy.
I to była chyba najgorsza wizyta w Rossmannie w naszym życiu. Spędziłyśmy tam dobrą prawie godzinę.
No.
Najpierw Angela wydrukowała swoje zdjęcia do Vision Boarda, którego będziemy dzisiaj robiły. I potem jakąś panią puściłyśmy, bo się śpieszyła na pociąg. Spoko. Po czym Kamila próbowała swoje zdjęcia wydrukować. Ale niestety jej telefon nie obsługiwał Chrome, tylko Safari.
Nie było dane.
A tam nie mogło być Safari. No więc ja spróbowałam. A jak już spróbowałam, mi poszło, to nie było papieru. Potem jak już wszystko wydrukowałam, to znaczy jak już w sumie zaczęłam drukować, to okazało się, że papier jest wcięty.
No.
No.
Wcięty papier. Ogólnie zarąbiście, generalnie lepiej być nie mogło. Ludzie uciekali stamtąd. Kolejka się robiła, ale oni po chwili odchodzili, bo wiedzieli, że po prostu to nie ma sensu.
Mhm.
Chcecie coś jeszcze do tego dodać? Oprócz tego, że to żenada?
Załamanie nerwowe i tyle.
Chyba nie, ja już tam wstać nie mogłam. Mi tam po prostu już, ja już po prostu byłam Masakra.
No. Było nam gorąco i po prostu nie miałyśmy już siły do tego.
Chęci, ochoty i nic.
No.
Jesteśmy spocone jak szczury.
Mhm.
Jesteśmy.
Jeszcze teraz wróciliśmy z zakupów.
Nic nie jadłyśmy cały dzień praktycznie.
Cały dzień, no. Teraz dopiero będziemy zamawiać jedzenie. Jest godzina, która nie mogę sprawdzić.
18:34. Więc fajnie.
Good for us.
Jesteśmy pełne sił, o. Jesteśmy pełne sił i energii po prostu.
Tak.
Uhoho.
I byliśmy na zakupach z dwoma chłopami i dwie baby. Jakby pojechały dwa chłopy, to uwierzcie mi, albo cztery chłopy, to to, co oni chcieli kupować, to była porażka.
O, cztery chłopy.
Oni chcieli kupować papier za 20 zł prawie.
Złoty. Tak, a później chcieli ten papier do piekarnika, żeby na tym grzać grzanki.
Papier.
Czy wy sobie to wyobrażacie?
A potem jak już odeszła opcja papieru, to chcieli zamiast papieru kupić papier toaletowy za 2 zł.
Tak.
Dzisiaj jeszcze właśnie generalnie zobaczycie, jak robimy nasze vision boardy. Coś tam nagramy, przebitki jakieś, bo też nie chcemy, żeby to było jakieś...
Jest.
Żeby każdy o tym wiedział, to będzie nasze takie wewnętrzne dla nas, ale tak, jakby szczęściu trzeba pomóc, winogrona już są kupione, także see you later alligator w 2025.
Wiedział, widział. Dla nas. Tak.
Kończą gry zespołowe, stoję na jednej nodze. Ledwo co, ale stoję. Ila ma wziąć kąpiel w wannie w ubraniach. Nie chce się napić soku, więc musi wziąć kąpiel w ubraniach. Let's go, girl. Generalnie nie wiem, czy wy też macie tak, że w Sylwestra macie takie przemyślenia a propos całego roku i a propos wszystkiego w sumie. Ale my trochę dzisiaj sobie tak dałyśmy na luz, że tak powiem.
Mhm. Tak.
I ja chcę to powiedzieć w towarzystwie w sumie ich. Może jutro też wam to powiem, bo prawdopodobnie z tego całego wyjazdu wlecą dwa vlogi, więc jest opcja, że jutro też to usłyszycie. Ale dzisiaj chcę wam też powiedzieć, że po prostu ja jestem tak cholernie wdzięczna za ludzi, których mam wokół siebie, a na pewno zwłaszcza, i to podkreślam, za Angelę i za Kam. To jest w ogóle coś, co się zdarza mega rzadko, bo to nie jest też tak, że my jesteśmy zawsze ze sobą.
No nie. No.
Nie jest też tak, że zawsze mamy ze sobą kontakt, ale po prostu...
Jak trzeba, to każda jest dla siebie.
No i to jest po prostu wspaniałe. I myślę, że na ten rok, mimo że to jeszcze nie jest vlog noworoczny, to mogę wam wszystkim życzyć tego, żebyście mieli takie cudowne przyjaciółki, takich cudownych przyjaciół wokół siebie, bo żaden chłopak i żadna dziewczyna, jeśli jesteście w związku, nie da wam tego samego, co dają wam przyjaciele.
To jest prawda.
Prawda, tak.
To jest prawda, bo przyjaciele prawdziwi są z wami na zawsze.
100% prawda.
A chłopak i dziewczyna, to wiecie, to jest...
Przyjdą, odejdą, następny.
Przyjdą, odejdą, tak, no. Prawda.
Ale życzę wam kogoś takiego, jak są dziewczyny dla mnie. Jestem tak za nie cholernie wdzięczna, że po prostu nie jestem w stanie tego opisać. No coś cudownego.
Ja bym chciała powiedzieć, że to, co wszystko Ola powiedziała, to jest prawda. I jesteśmy za nią ogromnie też wdzięczne.
Tak, to prawda.
Jezu, będę płakać.
<laughs> Nie płacz.
Zaraz będziemy płakać, nie? Ogólnie.
Zgadzamy się ze wszystkim, co powiedziała i jesteśmy za nią ogromnie wdzięczne, bo Ola jest naszym największym wsparciem i takim słoneczkiem.
Tak. Słoneczkiem.
I to jest po prostu przecudowne i jakby, no my jesteśmy we trzy takim jednym elektronem po prostu, że tak powiem.
Tak.
I nie wyobrażamy sobie jakby życia bez jednej z nas.
Życia bez, tak.
I to jest piękne i pamiętajcie, pamiętajcie, przyjaźń zawsze wygrywa.
Zawsze wygrywa.
Ja się ewidentnie popłakałam. Po prostu...
Nie.
Jakby... Ale wiecie, co jest najgorsze? W sensie najgorsze i najlepsze.
To jest taki moment refleksji. Ja zazwyczaj na vlogach nie płaczę i nie mam takich momentów, ale generalnie często, też to mówię do was teraz, bo w sumie nigdy wam o takich rzeczach nie mówię, ale często nawet w pracy, czy w wielu moich pracach, bo nie mam jednej pracy, słyszę coś w stylu, że właśnie jak wchodzę gdzieś, to jest takie słońce.
Mhm.
To jest taki promyk.
Taki promyk po prostu.
Promyk, no.
Tak.
I to nieważne wtedy, jak wyglądacie i jak się czujecie, ale usłyszeć coś takiego od bliskich wam osób, a jak pracujecie w ogóle z ludźmi, z którymi jesteście blisko, no i ja na przykład mam taką przyjemność pracować z ludźmi, z którymi jestem dość blisko, to naprawdę usłyszeć coś takiego, że jesteście promykiem i w ogóle takim światłem, takim światłem nadziei, jak wchodzicie gdzieś, to jest w ogóle coś cudownego. Naprawdę, bo uwierzcie mi, że to jest mega pozytywny komplement. Nawet komplement w postaci, że ale super wyglądasz, ale coś tam, coś tam, nie jest na tyle mocny, jak komplement wydaje mi się właśnie pod względem charakteru,
Osobowości, charakteru.
Charakteru, osobowości, no.
osobowości. No, bo to jest mega mocne, ale żeby nie było tylko o mnie, to naprawdę dziewczyny też są moimi takimi słoneczkami i promykami, gdzie zawsze jak jest coś źle, to mimo, że na przykład jak nie mamy ze sobą kontaktu czy coś, to po prostu zawsze jak one się pojawiają, to takie słońce jest, taki no piękny, po prostu słoneczny dzień.
Mhm.
To jest coś cudownego. Także no, to jest jedyna rzecz, której naprawdę mogę wam tak solidnie życzyć, czyli mieć takie wsparcie i oparcie po prostu w innych ludziach, w postaci przyjaciół, przyjaciółek, szczerych, nie takich fałszywych, że jedno mówią, a drugie myślą, tylko takie, wiecie, solidne, prawdziwe i szczere wsparcie z każdej strony.
Mhm.
My to w ogóle przyjechaliśmy do tych Katowic na Sylwestra.
Mhm. Tak.
Jest 30 grudnia, w sensie już 31.
31, tak, no.
Ale 31 od rana będziemy też dla was nagrywać vloga.
Tak.
Taki jest plan, myślę, że się uda.
Oczywiście, że się uda. Tak.
Dziewczyny mnie zmotywują.
Mhm.
Ale my zawsze, tak zawsze bywało, że 31 miałyśmy takie rozterki i jakieś przemyślenia a propos wszystkiego. Myślę, że i tak jutro będzie.
Na pewno.
Ale wiecie, jak ktoś się spotyka po takim długim czasie i zaczyna gadać o wszystkim i o niczym, bo dosłownie tak to można nazwać, to Występuje największy wzrusz.
Mhm.
I wzruszenie to jest w ogóle coś pięknego. Jakby płacz. Nie wiem, ja definiuję płacz jako coś mega pięknego.
Takie
A czy
Trochę wyzwalanie takich emocji, mam wrażenie,
intymnego no.
ja uważam, że nie można się wypłakać przy wszystkich.
i no nie, to jest.
No, na pewno nie.
A przy was mi łzy lecą ciurkiem. Jak wy coś mówicie, to po prostu ja się rozpływam na kawałki. Dosłownie. Jakby no mocno. To jest po prostu zbyt mocne.